Czołem!
Czołem! W dzisiejszym odcinku spróbujemy odpowiedzieć na kolejną dawkę pytań od Was.
Zastanawiałeś się może, jakie jest zastosowanie długiej brody? Otóż pierwszym podstawowym zastosowaniem długiej brody jest przechowalnia ołówków. Czytasz Pismo Święte, chcesz coś podkreślić, ciach, wyciągasz z brody. I masz już pod ręką.
Jak Waszym zdaniem radzić sobie ze zmartwieniami?
Przyjmować radość od Boga.
Tak jest, warto po prostu zaprosić Boga do swojego serca i oddać Mu wszystko to, co nas niepokoi, co nas martwi i zaufać Bogu, że On ma dla nas ogromną radość. Tak Ania ma dla nas ogromną radość.
Czasem warto też poprosić innych o modlitwę po prostu, żeby nam pomogli w tym trudnym dla nas czasie.
Tak, i mamy też kilka odcinków na ten temat, jak być radosnym, dlaczego Bóg nie chce, żebyśmy się martwili, więc zapraszamy do tych odcinków. Co uważacie o tym, że dusze zmarłych bliskich w jakiś sposób kontaktują się z żyjącymi członkami rodziny, na przykład w snach lub poruszając jakimiś przedmiotami? Co taka osoba chce przez to przekazać? Może w ten sposób prosi o modlitwę za swoją duszę.
Tak, bardzo często można się z tym spotkać i wtedy najczęściej po prostu te osoby proszą o modlitwę. Bardzo często też proszą o mszę świętą w ich intencji, w intencji przyjęcia jak najszybciej tego zbawienia, żeby mogli wyjść z czyśćca do nieba.
I taką sytuację miała święta siostra Faustyna, że przyszła do niej inna siostra zakonna, prosząc ją o modlitwę, gdyż była ona w czyśćcu i chciała po prostu przejść poziom wyżej, <laughs> jak najszybciej i prosiła siostrę Faustynę o modlitwę.
Jak najszybciej.
I kiedy śni ci się po prostu ktoś bliski zmarły, po prostu pomódl się za niego. Jeżeli masz sny, że ta osoba zmarła do ciebie przychodzi i coś...
I ciebie straszy, to na pewno to od Boga nie pochodzi.
Tak jest. I szczególnie jakieś upadające przedmioty, coś takiego, to raczej nie pochodzi od Boga i
Jeśli coś wywołuje lęk w twojej osobie, to nie pochodzi od Boga. W związku z tym wtedy warto zaprosić Boga i zaufać Jemu, uznać, że to On jest Panem i On jest większy od tego wszystkiego, co dzieje się w danej sytuacji.
tak, zaprosić Boga do tej sytuacji, która wywołuje twój niepokój, żeby przyszedł i zakrólował w twoim sercu, w twoim domu, w twoim otoczeniu. Jestem ciekawa, w jaki sposób poprawiacie sobie nawzajem humor. Na przykład Janek śpiewasz romantyczne ballady dla Ramony, gdy ona się czymś martwi lub nie ma humoru?
Zaiste.
<laughs> Nie śpiewasz romantycznych ballad.
Piękna to rzecz.
Janeczko nie śpiewa romantycznych ballad.
Może dlatego, że nie za bardzo umiem śpiewać.
Więc Janek dużo śpiewa, aczkolwiek nie są to romantyczne ballady, zwykle jakieś zabawne piosenki, które wymyśla w danej chwili. Dużo też żartuje, tak jak widać. A jeśli rzeczywiście któreś z nas jest smutne, kiedy się czymś smucimy, to staramy się modlić za siebie nawzajem i to jest najlepszym sposobem na poprawę humoru. I oczywiście też dużo żartujemy, ale
Najważniejsza jest oczywiście modlitwa.
<laughs> tak.
I taka radość, która z serca wypływa. Bo ta nasza radość, właściwie nie nasza, ale radość, którą otrzymujemy od Boga, która przechodzi przez nasze serce, którą będziemy się dzielić z drugą osobą, będzie rozweselać również i to drugie serce.
Czy należy modlić się tylko na klęcząco? Ja czasami wolę chodzić, ponieważ łatwiej mi się skupić na modlitwie. Czy to źle, a inne postawy na siedząco, na leżąco, co o nich uważacie?
Jest wiele różnych postaw, w których się można modlić. Jest wiele różnych postaw modlitewnych, które można stosować. I trzeba rozeznawać, która jest dla nas najlepsza na dany czas, na daną chwilę, w której tak naprawdę możemy się modlić sercem, a nie tylko klepać formułki.
Tak więc nie ma czegoś takiego jak gorsza lub lepsza postawa na modlitwie. Ważne, żeby postawa nie odwracała naszej uwagi od Boga, aby jak najlepiej skupić się na Bogu, jak najlepiej z Nim rozmawiać. A wiemy dobrze, że Bóg jest naszym najlepszym przyjacielem, więc On też będzie dosyć otwarty na różne postawy. Z naszym najlepszym przyjacielem możemy również rozmawiać na leżąco. Także spokojnie wybierz po prostu taką postawę, która będzie dla ciebie najlepsza, żeby skupić się na Bogu.
I tu ważna uwaga, działaj zgodnie z przekonaniem wiary, aby to twoje serce otwierało się przed Bogiem i wtedy pozycja już ma mniejsze znaczenie.
Choć bardzo możliwe, że najlepiej ci po prostu rozmawiać z Bogiem na klęcząco, gdyż wtedy jesteś w stanie się najbardziej skupić. Więc wtedy po prostu módl się na klęcząco. Co myślicie o spoczynku w Duchu Świętym? Jak rozeznać, czy był prawdziwy, czy wywołany przez emocje?
W trakcie spoczynku w Duchu Świętym będzie nam towarzyszyć pokój. Nie będzie żaden lęk się wdzierał do naszego serca, nie będzie lęk dotykał naszego serca, tylko Bóg swoją radością będzie dotykał nasze serce. I najprostszy sposób to oczywiście posługa darem rozeznawania duchów. Ale doskonale wiemy, że nie wszyscy tym darem posługują. Więc dobrze jest spojrzeć na owoce po tym spoczynku. Czy to miało dobre owoce, czy to miało dla nas dobry skutek, czy też nie.
Jest też taki prosty sposób, jeżeli dany spoczynek jest w takim momencie, który odwraca uwagę od Jezusa, od Najświętszego Sakramentu, na przykład w trakcie
Mszy świętej.
mszy świętej, w trakcie komunii, to wtedy na pewno nie jest to spoczynek od Boga.
Dlaczego księża udzielają ślubu kościelnego ludziom, którzy mają już dziecko, którzy jawnie żyją wbrew przykazaniom, a mimo to otwarcie decydują się na sakrament, który pogwałcili? Sądzicie, że takim osobom powinno się odmawiać sakramentu małżeństwa?
A kim jesteśmy, żeby kogoś osądzać? Jeśli ktoś żałuje swego grzechu, żałuje swojego grzesznego postępku, który był wcześniej dokonany, to dlaczegoż byśmy mieli teraz zabraniać tym dwóm osobom, które chcą żyć razem, właśnie żyć razem w zgodzie z prawem Bożym?
Tak, szczególnie, że jeżeli teraz pragną wziąć ślub, czyli pragną jakby zerwać z tym grzechem, którym dopiero co trwali. Więc jest to jak najbardziej dobre. Czy warto modlić się i prosić Boga o spełnienie naszych marzeń, których sami nie jesteśmy w stanie spełnić?
Warto.
Warto się modlić, gdyż Bóg często jakieś marzenia, pragnienia sam wlał w nasze serca i chce, żebyśmy po prostu żyli pełnią życia.
Właściwie to te największe marzenia, największe pragnienia naszego serca są właśnie włożone przez Boga. Ale bardzo często my ich nie potrafimy odkryć bez Jego pomocy, bo właściwie bez Jego pomocy nie da się ich odkryć i tak oczyścić w 100%.
Natomiast niektóre z naszych marzeń może są tylko chwilowymi zachciankami, jakimiś zauroczeniami i bardzo możliwe, że to nie Bóg wlał je w nasze serca, ale Bóg jest dobry i pragnie szczęścia swoich dzieci, więc nawet takie nasze chwilowe zachcianki również być może będzie chciał nam...
W danym momencie spełnić.
Tak, więc warto, jak najbardziej warto modlić się, żeby Bóg dopomógł nam spełnić nasze marzenia. To bardzo dobra intencja modlitwy naszym zdaniem. Skąd wiedzieć, czy bliska zmarła osoba jest już w niebie, czy jeszcze w czyśćcu? Czy to w ogóle jest jakkolwiek możliwe?
Jest możliwe.
W Bogu wszystko jest możliwe. Teoretycznie nie jest to możliwe, bo nie wiemy, ale Bóg może chcieć objawić nam, jeżeli bardzo pragniemy tą wiedzę, która jest wiadoma tylko Jemu.
Wracając do nagrywania, teraz Ramona przeczyta kolejne pytanie.
Mam duży problem z rolą Maryi w Kościele. Czasem mam wrażenie, że ludzie modlą się do niej, a nie do Boga i nie wypełniają idei modlitwy wstawienniczej. Sami powiedzieliście, że różaniec to trudna modlitwa. Kult Maryi nie ma też w sumie podstawy w samej Biblii i zaczął się dopiero później. Czy Jezus nie powiedział, że do Boga nie przyjdziemy inaczej niż przez Niego? Przecież w wyrażeniu Zdrowaś Mario, łaski pełna zwracamy się bezpośrednio do Maryi i ją chwalimy i wywyższamy, a moglibyśmy w tym czasie skupić wszystkie myśli na Bogu.
Nawet słowa, które przytoczyłaś, są z Pisma Świętego i wypowiedział je anioł, zatem wysłannik Boży. Gdyby tak nie było, to Bóg by nas pouczył. W związku z tym kult maryjny jest oczywiście zapisany w Piśmie Świętym. Sam Jezus nas pouczył, żeby ten kult maryjny praktykować. Jak możemy odebrać słowa Jezusa, które są do każdego z nas skierowane? Oto matka twoja. I odtąd uczeń wziął ją do siebie. W związku z tym, skoro ja mam wziąć Maryję do swego serca, no to cóż, mam z nią żyć. Mam żyć razem z nią. Więc nie można tego w żaden sposób oddzielić. Kult maryjny jest zawsze chrystocentryczny, zatem skierowany i skoncentrowany na osobie Jezusa Chrystusa, nie na samej Maryi.
Tak, i Maryja, jak się objawia, też wskazuje na Jezusa, nie wskazuje na samą siebie.
Więc tutaj bardzo ważne, żeby po prostu ten kult maryjny był czystym kultem maryjnym, a zatem chrystocentrycznym. I ta modlitwa Zdrowaś Mario oczywiście ma swoje podstawy w Piśmie Świętym. Ta druga część modlitwy jest dodana już dalej przez Kościół, ale ona jest tak naprawdę w zgodzie z całym Pismem Świętym. Dlatego zachęcamy do tego, żeby czytać całe Pismo Święte, bo tam jest bardzo dużo różnych wskazówek na temat na przykład tej modlitwy.
I Maryja jest wspaniałą wstawienniczką. Nieustannie wstawia się za nami do Boga, oręduje za nami. Dlatego warto powierzać się w jej ręce. I jak widzimy w objawieniach, Maryja nie wskazuje na siebie, ale wskazuje na Jezusa, a Jezus jest bramą do Ojca. Więc kult maryjny jest chrystocentryczny, ale oczywiście może być wypaczony. Są osoby, które skupiają się tylko i wyłącznie na Maryi, budują relacje z Maryją, a nie z Bogiem i wtedy to jest problem, ale prawdziwy kult maryjny jest jak najbardziej skoncentrowany na Bogu. Czy uczestniczyliście aktywnie w ostatnich Dniach Młodzieży w Polsce? Możecie coś o tym opowiedzieć? Jak je oceniacie?
Nie.
Nie, nie uczestniczyliśmy.
W sposób aktywny.
Tak. Lubicie nasz kraj i życie w Polsce? Czujecie się patriotami?
Tak.
Tak, czujemy się, lubimy życie w Polsce, cieszymy się, że jesteśmy Polakami i dziękujemy za to Bogu. I to było ostatnie pytanie na dzisiaj, gdyż Ania już trochę się męczy, więc będziemy teraz ją karmić. I dziękujemy bardzo za uwagę. Prosimy, żebyście zadawali więcej pytań. Postaramy się odpowiadać sukcesywnie na te pytania. Zostawiajcie je w komentarzach.
I oznaczajcie je literkami Q&A.
Tak jest. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.